Witam Was w pierwszym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj pokażę Wam serwer PvP. Dobrze, zacznijmy. Oczywiście IP jak zawsze podam w opisie. Wejdźmy tutaj do Floating Island. Serwer ten istnieje już ponad 2 miesiące, więc jest trochę już rozwinięty. Zaraz Was oprowadzę po mapie. Właścicielem serwera jest Kamilek1, także nie pyskujcie mu lepiej. Dobrze. Prowadzę Was po całej mapie. Tu jest przepaść, więc gdy ktoś ma odrzut na mieczu, to łatwo może rzucić. O, tak jak tamten mnie. Proroket. O, już uciekam lepiej. No i sypnął. O, właściciel serwera. Właśnie. Bierzemy sobie jego exp. Także lepiej tutaj nie spaść, ponieważ z tej strony nie ma wody, tylko tam jest jedyna woda chyba na tej mapie. Tu jest zamek, kościół taki jakby, są dwie wieżyczki i skrzyneczka przy ołtarzu. Dobrze, chodźmy dalej. Tutaj niestety normalnie się nie da przejść, ale jest tam woda, w którą możemy wskoczyć. Jest ona tak specjalnie zrobiona, żeby się nie dało spaść. Płyniemy sobie na górę i wam pokażę. Na mapce jest ukryte około 20 skrzynek, także warto szukać. Tutaj gracze chowają swoje itemki, tutaj jednak jest dodatkowa skrzynka. A tu inni chowają. Nic nie ma, zabrali wszystko. Tutaj jest taki pokoik do skrycia się. Tutaj jest tylko jedna skrzynka, które są tutaj. I jest 4, 5, 6, 7 perełek. Na tym serwerze nazywają się one Skok Wiary. Troszkę buteleczek z expem i diament. Za każde zabicie gracza dostajemy jeden level. Jak widać na czacie napisałem kropeczkę, poziom 11, ponieważ zabiłem już 11 graczy. Tutaj Kamilek mi pisze, czy walczę. Co mu możemy odpowiedzieć? No dobra.
Zjemy sobie koksa. No, jakiś rocket już mnie bije. Dobrze. To już będzie chyba na tyle z tego odcinka. Także zapraszam na mój serwer. Nara.